Pomeczowy komentarz odnośnie tego spotkania. Zaczynając od końca, zaczynając od końca, na pewno jest nam szkoda, że, że nie wywozimy stąd trzech punktów. Patrząc na pierwszą połowę, wiadomo, jak jest przeciwnik jeszcze gdzieś tam świeży, niezmęczony, to, to może to wygląda, że nie jesteśmy w stanie wyjść, z, otworzyć gry z własnej połowy, ale, ale my nie staramy się raczej grać dłuższych piłek, więc, więc, więc próbowaliśmy, próbowaliśmy do momentu, aż się zrobiło więcej miejsca. Myślę, że gdzieś tam od dwudziestej piątej, trzydziestej minuty pierwszej połowy to, to miejsce się już więcej znalazło i do przerwy już było kilka fajnych sytuacji z naszej strony, szkoda, że niewykorzystanych. Z drugiej strony G K S Tychy nic nie stworzyło do przerwy i w drugiej dalej kontynuowaliśmy tą naszą grę dobrą w polu. Jeszcze lepsze sytuacje, wyborne sytuacje, kilka stuprocentowych sytuacji. Z drugiej strony też nasza obrona świetnie się dzisiaj spisywała i oprócz jakichś stałych fragmentów gry, jakichś przypadkowych wbić, nie pozwoliła, nie zaskoczyła się dzisiaj, nie pozwoliła się zaskoczyć zespołowi Tych. Dlatego nam jest bardzo na pewno, na pewno jesteśmy rozczarowani, że nie ma tu trzech punktów. Dużo sytuacji bramkowych z naszej strony, z drugiej, z drugiej strony bardzo dobra gra w defensywie też z naszej strony i, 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 i szkoda. I szkoda, bo, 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 bo zawsze zwycięstwo to są, to są trzy punkty, to jest duża różnica niż mecz zremisowany.
Dziękuję, trenerze. Poprosimy o Państwa pytania. Jeśli nie ma pytań, dziękujemy za udział, za udział w tej części konferencji.
Dziękuję.